Fajnie jest tak sobie usiąść i nie przejmować się niczym. Można zamknąć oczy w takim poczuciu tego, że nic się nie musi. Nie gonią nas jakiekolwiek obowiązki. Nie musimy iść do pracy, nie musimy zmywać, sprzątać, odkurzać. Po prostu usiąść w takim błogim stanie i mieć poczucie tej lekkości, tego samego stanu bytu, bycia, bez jakichkolwiek zobowiązań, przymusów, musu, robienia czegoś i myślenia o czymś, że coś musimy. Choćby takie banalne, przyziemne sprawy, jak właśnie gotowanie czy, czy sprzątanie. Życzę Wam wszystkim właśnie, aby odnajdywać przynajmniej choć chwilę w ciągu dnia. Ja staram się jak najczęściej wchodzić w tego typu stany, by się wyciszyć, zrelaksować i poczuć właśnie te, samego siebie. Tak naprawdę nie myśleć, starać się nie myśleć o właśnie o bolączkach tego świata, tej rzeczywistości, bo jak wiemy, tak naprawdę wszelkie problemy istnieją tylko w naszej wyobraźni.
I to jest tylko kwestią naszego myślenia i nastawienia do tej rzeczywistości. Jeśli chcemy w niej uczestniczyć, no to się zastanawiamy, myślimy i wchodzimy w różnego rodzaju interakcje. I z tego powodu też później mamy ten niepokój w sobie wewnętrzny. Nawet nie wiemy, skąd on się bierze, a to właśnie jest wynikiem natłoku spływającej dezinformacji tak naprawdę. Bo tak naprawdę to, co dzieje się gdzieś na świecie i to, co widzimy w mediach, w internecie, w telewizji, to tak naprawdę nas nie dotyczy. To są tylko obrazy zarejestrowane. Ich tak naprawdę nie ma, bo my jesteśmy tu w danym miejscu, w danej przestrzeni, tak to nazywamy, w danym czasie. I powinniśmy tylko zajmować się sobą, a nie uciekać do treści innych ludzi, innych istot i starać się właśnie być obecnym i żyć własnym życiem. I móc sobie powiedzieć, że nic się nie musi, zamknąć oczy, bo to właśnie jak ojciec Pio mówił, kiedy Wiesław Matuch go zapytał, czym jest niebo, czyli nasze stany świadomości, duchowe krainy, nasze królestwa, skąd pochodzimy, gdzie panuje właśnie transparentyzm, nic się nie, nie da ukryć, jest tylko czysta miłość i dobro. Więc ojciec Pio mu odpowiedział, że w niebie się nic nie musi, nic nie potrzeba, tylko się chce. Bo właśnie domeną stanu świadomości miłości i dobra, czystego, bezinteresownego jest chcenie. Chcenie bawienia się po prostu samym byciem właśnie, bez jakichkolwiek zobowiązań, bez poczucia szkody, winy siebie i przy okazji innych. Bo właśnie domeną tego świata jest Mus. Tu się zawsze coś musi, coś trzeba. Zawsze nam coś czegoś brakuje, aby przeżyć, aby przetrwać w tym kołchozie pracy. To zawsze musimy coś robić. Dlatego namawiam Was do tego, aby poszukiwać tego stanu, w którym się nic nie musi, nic się nie potrzebuje, tylko się chce. Witam Was, witam Was, witam fanów właśnie wiedzy Ojca Pio, bo to jest właśnie cytat z księgi Wiesława Matucha, które spisał pod natchnieniem rozmów z Ojcem Pio i zostały one nazwane wiedzą Ojca Pio, a tak naprawdę to jest wiedza dla każdego wszędzie dostępna i o tych informacjach o kosmosie, o miłości, o sensie życia. Wielu filozofów, na przykład jak Chrystus, już to wcześniej mówili, tylko my o tym zapomnieliśmy właśnie w natłoku tego musu. Przy tej domenie, że tu się musi coś robić. To jest domeną Matrixa i systemu materialistycznego. Zakładam okulary, bo będę czytał wam kolejny rozdział, to znaczy kontynuację mamy. Jesteśmy na stronie sto siedemdziesiąt dwa i to jest druga, drugi odcinek, bo podzieliliśmy go na dwa odcinki i czytam rozdział Stan skupienia. Nie daj się, córeczko, zwieść własnemu rozumowi i jego pokusom na sztuczne podziały, na jego namowy o tym, że ten świat jest czarny lub biały, dobry lub zły. Ugrzęźliśmy w projekcjach mentalnych. To właśnie to, o czym mówiłem. Wszystko rozgrywa się w naszej, mówimy w głowie, ale tak, tak naprawdę w świadomości, w naszych myślach. A tak naprawdę, no to wiemy, że mózg jest tylko narzędziem w rękach świadomości. Jest takim procesorem, który przetwarza, pozwala komunikować się i manifestować świadomości w tej rzeczywistości, manifestować się duszy w tej zgęszczonej energetyce elektromagnetycznej. Z pobudek, z pobudek egocentrycznych, z niewiedzy wymyśliliśmy sobie dla własnego samousprawiedliwienia materialnej niedoskonałości pojęcia typu ciemna i jasna moc. No to właśnie o to chodzi. Ludzie wierzą w różnego rodzaju przekonania i to jest ich bolączka, bo nie wiedzą. I dlatego Cierpią, bo jakbyśmy wiedzieli, znali prawdę, a wiemy, że prawda nas wyzwala, czyli przerobili tą prawdę na sobie, w sobie, no to byśmy lżej mogli podążać na naszej ścieżce oczyszczenia świadomości. My, przebudzeni, to niby ta dobra strona, a tak naprawdę to cały czas mordujemy, nawet przy intencji powrotu do domu, do nieba. No tak, widzicie, jak tu jest niefajnie, tak to łagodnie określę. Nawet dla mnie i dla was już jakby właśnie to, co określamy przebudzonych, mamy intencję powrotu właśnie do tych stanów świadomości, do domu niebiańskich, do nieba. Ale i tak, chcąc nie chcąc, krzywdzimy, zabijamy jakieś mikroby, rośliny, owady. Co chwila nie da się tutaj inaczej funkcjonować. Chyba żebyśmy musieli lewitować w powietrzu i nic nie robić. Śmierć i narodziny to także iluzoryczne, sztuczne zjawiska, ludzkie pojęcia, bo tak naprawdę w całym kosmosie fizycznym zachodzi tylko proces przemiany materii. Wszystko jest energią i nic nie ginie. Te siły ciemności, w cudzysłowie, podobnie jak my, także chcą przetrwać, więc generują energię o niskich częstotliwościach. No bo są pewnego rodzaju formy istot, które nie mają ochoty, tak jak my, powrócić do rdzenia naszego, czyli do bycia czystą, żywą miłością w akcji. Oddalili się za bardzo, a przez to jakby utracili to zasilanie. Nie mają już dostępu takiego do tej iskry. Iskry, jaką jest właśnie transcendentna miłość, boska energia. I dlatego próbują wykorzystać inne istoty, inne byty do tego, aby między innymi my często nieświadomie podłączamy się, a oni do nas. I później zastanawiamy się, dlaczego tak postępujemy, tak się zachowujemy i dziwnie często Dziwne rzeczy robimy. Tak sobie to tłumaczymy, wymyśliliśmy, nazwaliśmy złem, a tak naprawdę to tylko ludzki wymysł. Zarówno nam, jak i im chodzi o to samo. Tu na planie fizycznym, poza oryginalnym niebem chodzi o przetrwanie. No właśnie, widzicie, jaka to jest tutaj rzeczywistość? Taka, w której walczymy o przetrwanie. Ten cały podział na białe i czarne pięknie obrazuje i utwierdza nas w praw- prawdzie o tym, że jesteśmy jednością. Tym samym medalem, jesteśmy tym samym medalem z dobrym awersem i złym rewersem. Medal, w cudzysłowie, ten powinien być zachętą dla tych, którzy nie mają jeszcze zrozumienia skutku i przyczyny powstania kosmosu. No tak, bardzo wa- ważne jest zrozumienie, czym jest właśnie to prawo przyczyny i skutku. Przyczyną całego zła tak naprawdę była wolna wola. I zdecydowaliśmy się na wyjście. Tak? Wyjście było przyczyną, a skutek widzicie, jaki mamy. Jesteśmy teraz tu, zamiast w domu. W domu, gdzie właśnie nic nie musimy. To, o czym mówiłem wcześniej na początku, gdzie jest ten stan, w którym się tylko chce i nic, nic nas nie, nie zamartwia. Dzielimy się tylko radością z innymi i poznajemy. Poznajemy, czym jest wieczna, transcendentna miłość. To jest cudowna perspektywa. Skutek i przyczyna, właśnie to jest to. Bo tutaj nic się nie dzieje bez powodu, tak? Już to wiemy. I wszystko jest konsekwencją naszych wyborów. To, jak się czujemy, właśnie to przede wszystkim to, co myślimy. Bo myśli pobudzają nasze uczucia. Zauważcie. Jak jeszcze nie zauważyliście tego, z pewnością wielu z was już to wie, że my się sami nakręcamy często i utwierdzamy w przekonaniu, że coś jest ważne, a tak naprawdę ważne może jest dla tej rzeczywistości materialnej, dla fizyczności, ale w poczuciu transcendencji, tak, czyli wyobraźmy sobie, gdzie nie ma punktu odniesienia ani końca, ani początku, no to tego typu problemy przyziemne to się rozmywają. To, to tak naprawdę nic nie jest ważne dla świadomości właśnie tej transcendentnej, duchowej, wiecznej miłości w akcji. I tutaj mam taki cytat Ojca Pio na zakończenie tego rozdziału. Dlatego ten czyściec trwa prawie w nieskończoność. Dlaczego? Bo właśnie nie rozumiemy skutku i przyczyny, tak? Czyli skąd się tu pojawiliśmy, dlaczego i kim jesteśmy, i to w konsekwencji. Konsekwencja za konsekwencją, bo tak jak wiemy, przyczyna jest skutkiem, a skutek jest przyczyną jednocześnie. Z tą myślą was zostawiam. Zastanówcie się nad tym. Pozdrawiam was serdecznie, życzę wam spokojnego czasu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, tam więcej informacji, więcej różnego rodzaju. Czytam wiersze swoje, też jest taki, taka playlista. Są wywiady. Dziękuję, że jesteście. Dzielcie się prawdziwą wiedzą. Nina tego w szkole ci nie powiedzą.